I jedziemy teraz przez góry, przez Fernpass i Lettau do Niemiec, do autostrady A5. Jesteśmy jakieś 30 km od Innsbrucku. No i na razie podziwiamy piękne góry, a później będziemy podziwiać też inne widoki. No, moim zdaniem jedna z ładniejszych tras. Niestety trzeba tutaj jeździć powoli. Jest bardzo ciepło. To są regiony, gdzie najdłużej się utrzymuje śnieg, bo czasami jest w maju, w połowie maja jeszcze bywa. No teraz co prawda mamy połowę sierpnia, ale mamy 30 stopni ciepła, co tutaj jest rzadkością. 2 tygodnie temu przejeżdżałem tu niedaleko przez Garmisch-Partenkirchen. No i tam było w nocy tylko 6 stopni. Ale wtedy jeszcze wszędzie było chłodno. To białe, co tam w górach leży, to nie jest śnieg. Na 189 na Reutte Fernpass. <clears throat> Dojdziemy do Fernpass, to będzie ciąg dalszy.